Cześć! Dzisiaj temat powiększania ułamków zwykłych. Po co nam powiększanie ułamków zwykłych? Do porównywania ułamków, np. 4 siódme i 5 ósmych, do jednostek czasu, długości i wagi, do porządkowania ułamków od największego do najmniejszego oraz od najmniejszego do największego oraz do dodawania i odejmowania ułamków. I zobaczcie, jak to się robi. Dla trójki i czwórki musimy znaleźć taką samą liczbę, na przykład chcemy powiększyć mianownik 4 razy, ale skoro mianownik powiększamy 4 razy, to i licznik powiększamy 4 razy. Wyobraźcie sobie, jakbyśmy chcieli przedłużyć sobie spodnie, no to obie nogawki musimy przedłużyć. Dlatego powiększamy i trójkę, i czwórkę, czyli 3 razy 4 to 12, a 4 razy 4 to 16. W przypadku 6 siódmych chcemy powiększyć 5 razy i licznik, i mianownik, dlatego mianownik 5 razy to i licznik 5 razy. 6 razy 5 to 30, a 7 razy 5 to 35, czyli wspólna liczba dla obu. No i 8 siódmych powiększmy na przykład tyle razy w tym wypadku, żeby było 16. 8 razy 2 to 16, a skoro licznik 2 razy powiększamy, to i mianownik 2 razy. I teraz 7 razy 2 to 14. Spróbujcie sobie wykonać kolejny przykład, ten w ramce. A przy porównywaniu ułamków, no to musimy mieć wspólny mianownik, czyli ósemkę powiększymy sobie 7 razy, a siódemkę 8, czyli tutaj licznik też powiększymy 8 razy i licznik ten 7 razy. Czyli tutaj będzie 32 56, a tutaj 35 56 i 5 ósmych będzie większym ułamkiem. W przypadku jednostek na przykład wiemy, że godzina ma 60 minut, no to musimy dwójkę pomnożyć razy 30 i licznik tyle samo i wtedy mamy stosunek jednej wartości do drugiej czyli 30 sześćdziesiątych, czyli 30 z 60 minut. I w porządkowaniu ułamków mamy 2 szóste, 8 dwunastych i 7 dwudziestych czwartych, czyli musimy mieć wspólny mianownik dla wszystkich. 24 jest tym właściwym, bo wszystkie te liczby się mieszczą w 24. Tu powiększamy 2 razy, tu powiększamy 4 razy, to i górę 4 razy, tutaj 2 razy, a tu nie musimy, bo 24 jest wspólnym dla nas mianownikiem. I tu będzie 8 dwudziestych czwartych, tu będzie 16 dwudziestych czwartych, a tu mamy 7 dwudziestych czwartych, więc najmniejszy z nich wszystkich jest 7 dwudziestych czwartych, potem 8 dwudziestych czwartych, a największym jest 16 dwudziestych czwartych. I z czasem pokażę Wam, jak przy dodawaniu i odejmowaniu ułamków przydaje nam się powiększanie tych ułamków. Mieliśmy już powiększanie ułamków zwykłych, a teraz odwrotna czynność, czyli skracanie ułamków zwykłych. I potrzebne nam będzie to skracanie podczas mnożenia i dzielenia ułamków, uproszczania zapisów, czyli na przykład mamy 50 setnych, no to w skrócie o wiele łatwiej nam jest powiedzieć, że to jest 1 druga. W szybszym liczeniu na małych liczbach, dlatego że na dużych liczbach zdecydowanie więcej czasu nam potrzeba i możemy się nie wyrobić, na przykład w Waszym przypadku na sprawdzianie. Zapis w najprostszej postaci, bo tego też nauczyciele wymagają i na egzaminach również jest to ważna umiejętność, by umieć zapisać w najprostszej postaci. No i oczywiście w codziennych sytuacjach 255 setnych litra to inaczej w skrócie 1 druga litra, czyli podczas gotowania te prostsze miary są nam bardziej potrzebne i bardziej przemawiają do tego, co możemy kupić w sklepach. Gramy, mililitry, litry i tak dalej. No i mamy, zobaczcie, 6 ósmych. Szukamy liczby, przez którą obie się skrócą. Ponieważ obie te liczby są liczbami parzystymi, to najłatwiej by było je podzielić na 2. Każda parzysta zawsze podzieli się na 2, więc jeżeli nie macie innego pomysłu na początek, bo niektóre liczby dzielą się też na 4, na 6, na 8, to zawsze możecie spróbować najpierw na 2, potem znowu na 2.
I do najprostszej postaci. 6 podzielić na 2 to jest 3, 8 podzielić na 2 to jest 4. I mamy skróconą wersję. Możemy też oczywiście, jeżeli mamy 6 ósmych, możemy to w ten sposób w jednym ułamku skrócić. Przekreślamy sobie obie liczby, skracamy je przez 2 i tutaj będzie 3, tu 4, czyli 3 czwarte. No i teraz mamy wariant, kiedy mamy parzystą i nieparzystą, ale obie te liczby, jeżeli wiecie o tym, że jeżeli dodamy dwie cyfry do siebie i obie cyfry uzyskane dzielą się przez 3, to te liczby podzielą się na 3. To jest cecha podzielności przez 3. Więc obie możemy podzielić na 3, dlatego że 1 dodać 8 to jest 9, a 9 dzieli się na 3, a 1 dodać 5 to jest 6 i 6 też dzieli się na 3. Więc obie liczby możemy podzielić na 3. 15 podzielić na 3 to jest 5, 18 podzielić na 3 to jest 6. 5 szóstych. Bardziej nie da się skrócić. No i oczywiście czasami nie ma czasu, dlatego skracamy to w tym samym ułamku i tutaj też przez 3 domyślnie, więc będzie 5, a tutaj też przez 3, czyli 6. I wtedy musimy sobie zapisać 5 szóstych. No i teraz możemy mieć taką sytuację. 7 jest trudnym zawodnikiem, ale bywa też tak, że siódemka może się zmieścić równo w 28. Więc w tym przypadku tak właśnie jest. Więc siódemka jest naszym dzielnikiem, czyli liczbą, przez którą się obie te liczby dzielą. Więc dzielimy 7 na 7, czyli 1, a 28 podzielić na 7 to jest 4. I uzyskujemy 1 czwartą. Spróbujcie wykonać ostatnie działanie i napiszcie mi w komentarzach, jeśli macie jakieś kłopoty lub chcecie poznać odpowiedź. Jeżeli podobają Wam się filmy, które tutaj publikuję, subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i udostępniajcie filmy. Życzę Wam dobrego dnia. Cześć!